Siema, pamiętacie tą serię na poważnym kanale, gdzie dwóch typów odgaduje utwory na podstawie pierwszych kilku sekund, a łącznie do wykorzystania mają 30... No to to jest właśnie ta seria. No i dzisiaj, w dzisiejszym odcinku będzie amerykański trap, ponieważ nikt nie chciał niemieckiego zobaczyć. Takie były wybory w ankiecie, no. Trap amerykańskie lub niemieckie. No więc dzisiaj Ameryczka. Ja się totalnie nie znam. Kuba jest ekspertem, Konrad, nie wiem, przekonam się sam dzisiaj. On pewnie też. Czasem zdarza się tak, że w tej serii mówimy wam, żebyście na przykład zasubskrybowali kanał albo wbili na nasze Instagramy.
Dokładnie tak.
Czasem podajemy też jakiś hashtag do napisania, który jak napiszecie, to dostaniecie serduszko pod komentarzem. Na przykład hashtag trap. No i też po powiedzeniu tego wszystkiego zaczynamy odcinek, więc przejdźmy do rzeczy.
Dobre, jako iż, że ponieważ podobno jestem teoretycznie ekspertem od amerykańskiego trapu, to mam to wygrać. Zobaczymy. To brałeś z YouTube'a.
Owszem.
W jedynce nie ma na początku nutki, tylko jest jakieś intro. Dwójeczka. Follow God.
Kto?
Kanye West.
Dobrze.
Uhuhu.
Life like this is what your life like. Try to live your life right.
Trójeczka. XO Tour Life, Lil Uzi Vert.
Nie wiem, czy dobrze to wypowiedziałeś, ale ja sam się nie znam.
XO Tour Life. Ja się...
Ale tak, no dobrze, dobrze, to jest prawidłowe.
No tak, no. Znaczy tam takie cyferki są jakieś takie niepolskie, no nie wiem, nie wiem.
Tak.
I don't really care if you cry. I don't really shouldn't ever lie.
Czwóreczka. Bad and Bowie.
Bad and Boujee.
Dokładnie tak.
Tak, a kto?
Migos.
Tylko?
I Lil Uzi Vert.
Tak jest.
No i git.
I nie próbuj akcentować.
Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking, the hot pot.
Teraz piątka.
Tak.
Choppa, NLE Choppa. Camelot.
Dobrze.
I ain't gon' say too much when a nigga speaking on that hot shit. Fuck the police.
Szóstka. O Boże, znam to. Ric Flair Job.
Tytuł się zgadza. A artyści?
Tak. O Boże, tam jest Offset.
Tak, druk offsetowy i...
No. I ten. Nie wiem, czy to jest jako artysta. Czekaj. Ric Flair to nie wiem. No ale jest dobrze, tak?
No dobra, bo jest... Okej, no to masz punkt, ale ja tylko powiem, że to jest Offset i Metro Boomin.
A, ale to jest jako producent, powiedzmy.
Okej, bo ja się nie znam, więc...
Okej, no.
Ric Flair drip, go woo on a bitch. 5790 spent the coupe on my wrist.
Siódemka, siódemka.
Rockstar. Post Malone.
I?
I 21 Savage.
Dobrze.
Dobra.
I've been fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rock star.
Ósemka. Highest in the Room.
Kto?
Travis Scott.
No i brawo.
I no i tak.
Don't cry my heart, don't wanna die. Keep the pistol on my side.
No nie, no to nie, no tam jest intro, tak? Bo normalnie na Spotify'u tam no nie ma tego, a więc tracę tylko teraz sekundy.
No to trzyma. No.
Kuba, spokojnie, nie wygrasz i tak.
No nie, no niestety nie będę ekspertem, chyba.
Ja będę idiotą.
A, okej, to jest Drake. Money in the Grove.
Jeszcze ma kogoś na ficie.
No, kogoś tam ma. No z tym czarującym chłopcem. Z piękną brodą, taką też czarną.
Dobrze, w takim razie masz punkt, a ten chłopiec nazywa się Rick Ross.
No. O, dokładnie, jest taki big trochę.
Really even start. I got hoes that I'm keeping in the dark. I got my niggas cross the street living large.
Witam, nazywam się Konrad. Numer 1. Tak. Dobrze. Nie znam tytułu. Numer 2. Babuszka Boy. A$AP Rocky.
Tak jest.
Tak.
They call me FLACKO and don't play no about my place.
3.
For real, for real.
Numer 4.
I can swap.
O.
Numer 4 to jest Godzilla Eminema z Juice WRLDem, który niestety nie żyje.
Monster, you get in my way, I'ma feed you to the monster. I'm normal during the day, but at night turn to
Piąty?
Tak.
Tak. No 5.
Nie znam tego. Szósty.
Wicked a week.
Szósty to jest... Jak on się nazywa? I to jest piosenka Humble. Nie będę mówił, bo jak coś dokładnie mówi.
Jeszcze kropka na końcu.
Tak, dokładnie. I on się nazywa Kendrick Lamar.
Tak jest.
No, wiem.
Super, udało ci się.
No.
Be humble. Bitch. Sit down. Be humble.
Numer 7, tak?
Tak.
8. O, to jest proste. Mo Bamba. Aga ho. <laughs> Nie, nie pamiętam, bez kitu. Nie pamiętam. Wykonawcy nie mamy szans.
Nie wiem, do piątki miałbym fajną podpowiedź taką. Bardzo naprowadzającą.
To piątka. Dobra, piątka.
Ja to znam, tylko nie wiem jak...
A.
Znaczy ja to znam, ale nie wiem, jak to jest. To się nie znam tytułu.
Nie. Okej, to może tak.
A to piątka to jest ten, to są... Travis Scott tam jest, zapomniałem.
No.
Nie pamiętam. Mam ochotę wyjść z siebie i stanąć tam.
Gdzie?
Nie wiem, nie wiem.
Dobra. No to inne, jeszcze siódmego nie masz.
Nie mam połowy, stary.
Mam super podpowiedź do siódmego dla ciebie. Taką masną.
Dobra. No.
Nie wiesz co to? To ja ci powiem. Ten utwór ma taki tytuł, jak nazywa się RK Tresza w LoLu.
Czwórkę kliknąłem, miałem trójkę. Kurw.
Czemu trójkę?
No bo tego też
Nie mam trójki.
A, racja, trójki też nie masz.
nie znamy. No. Okej, to podpowiem ci tak, wykonawca, który jest w trójce, odebrał nagrodę Grammy w tym roku i bardzo go lubi Billy Żeńska.
A no ja wiem, tylko... Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, zwariowałem, zwariowałem.
O, Robocop.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, przesłucham sobie piątki do końca.
Hey, big it out west, slang it out west. Go metallic knife, I can shake it out west. I just put a drum on a
Ja to znam, ale nie znam tytułu.
Już 3 razy był tytuł podany.
Wiem. Nie wiem, stary, ja śpię psychicznie. Ja mam wyłączony mózg totalnie.
Nie no dobra, to koniec, Konrad.
To jest upadek człowieczeństwa.
Siema, witajcie na poważnym kanale. A nie, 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 to nie jest nowy odcinek, to jest zakończenie tego samego odcinka.
Dokładnie tak.
Zbejtowałem was potężnie, ale skoro już tutaj jesteście i mnie słuchacie, to możecie zasubskrybować ten kanał jeszcze raz. Dla ten, żeby tak przypieczętować.
Ale jak drugi raz 2 minus 2 mają plus, czyli jak zasubskrybowali, teraz drugi raz klikną, to się odsubskrybuje.
No, nie. Nie. Bo żeby zasubskrybować drugi raz, musisz najpierw odsubskrybować, więc jak zasubskrybujesz i chcesz jeszcze raz zasubskrybować, to musisz najpierw odsubskrybować.
No mówisz, kliknij drugi raz.
Nie, powiedziałem zasubskrybujcie drugi raz. Ty nie słuchasz, człowieku, dzisiaj. Niczego nie słuchasz <laughs> chyba.
Wiem.
Tak.
Disco Marka będziesz słuchał za karę. Dobra, ej, właśnie.
Eluwina dla ojca matki.
W dzisiejszym odcinku wraca dawno rozpoczęty rytuał karania przegranego, tak więc dziś Konrad, jako że strasznie, no jak powiedzieć, no
Upokorzył polską scenę amerykańskiego trapu.
to będziemy musiał słuchać Disco Marka do końca dnia.
Tak.
A my żegnamy się z Państwem, oglądajcie kolejne odcinki Jaka to Melodia na poważnym kanale. Widzimy się już niebawem, zostańcie z nami.
I wbijcie jeszcze na Instagramki i siema.
Nie baw się tak dobrze.
No czekaj, wracamy, wracamy, zaczynamy kolejny odcinek.